Dzień dobry.
Dzień dobry, siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj musimy się sprężać jak zwykle, bo kierowniczka śpi, Dzidzia śpi, a my będziemy robić deserek. Będziemy robić jesienny deserek. Teraz mamy sezon na jesienne deserki. Bardzo dużo pojawia się takich przepisów. Wszędzie wszystko jest z cynamonem, a my będziemy robić deser, który wygląda bardzo jesiennie, ale jest idealny dla osób, które nie przepadają za cynamonem, jak właśnie na przykład sonu. Będziemy robić deserek na bazie ciasteczek, tych ciasteczek. Sonu dzisiaj był dzielnie w sklepie z tatą i kupili mi dwie paczki tych ciasteczek. To są ciasteczka takie Lotus Biscoff i myślę, że możecie je dostać też w polskich sklepach, a jeżeli nie, to możecie do tego deseru użyć swoich ulubionych ciasteczek. Ważne, żeby to nie były tylko zwykłe herbatniki, bo efekt będzie mierny, ale mogą być tutaj na przykład ciasteczka korzenne też, no nie? Jeżeli Was korci, żeby użyć do tego deseru ciasteczek oreo, to przepis na bardzo podobny deser z ciasteczkami oreo już był na tym kanale, dodam go w opisie tego filmiku. My jednak będziemy używać takich ciasteczek. Próbę smaku możemy zrobić. Dobre. Te ciasteczka są lekko korzenne, bardzo karmelowe, bardzo smaczne i świetnie nadają się do dzisiejszego deseru. To będzie ekspresowe ciasto bez pieczenia. Trochę taki sernik, a trochę nie sernik. Będziemy potrzebować do niego tylko kilku składników. Będzie to między innymi śmietanka kremówka, trochę tu mam bałagan. Serek kremowy, ja mam tutaj serek Philadelphia, świetnie się nada, ale może być też jakiś inny, może być nawet mascarpone, tylko wtedy ten krem będzie taki mniej serowy. Bardziej śmietankowy smak będzie miał. Będziemy potrzebować też odrobiny cukru, tych właśnie ciasteczek, aromatu waniliowego i będziemy robić dwie wersje kremu. Sonu zrobi wersję dla dzieci, po prostu z aromatem waniliowym, a ja zrobię wersję kawową. Mam tutaj dwie saszetki kawy instant, to jest kawa Maxim, najbardziej popularna koreańska kawa instant. Będę jej używać, a Sonu zrobi bez kawy. Czy robisz z kawą? Nie, bez kawy? Muszę jeść ciasteczko, nie mam kiedy zjeść ciasteczka. Zaczniemy od przygotowania serka. Będę potrzebowała około 200 gramów serka. Tutaj te proporcje są takie dość na oko. 200 gramów będzie ok. Co prawda ja to sobie podzielę na porcję dla mnie i dla Sonu, ale w opisie pod filmikiem będą składniki na normalnie jedną porcję. Będę używała do tego takiej 20-centymetrowej blaszki kwadratowej, 20 na 20. Przekładam serek. Ile tu było gramów tego serka? 200 gramów, 190 gramów, bo to jakaś amerykańska miara. Mój serek był w temperaturze pokojowej, więc jest bardzo, bardzo kremowy, jak śmietana. O to mi chodziło. Z zimnym serkiem trzeba będzie się długo męczyć. I do serka muszę dodać 30 gramów cukru. Musimy teraz wymieszać cukier z serkiem kremowym na gładką taką masę, aż ten cukier się rozpuści. Będziesz mieszał?
I ten serek będę dodawać do ubitej śmietany. Celowo nie dodaję go teraz, bo zostałby mi na dnie. Dodam go po tym, jak ubiję już śmietany. I biorę się za ubijanie śmietany, ale najpierw, żeby mi kawa ostygła, rozrobię sobie kawę. Mam tutaj dwie saszetki kawy Maxim. Najbardziej popularna w Korei jest kawa Maxim 3 w 1. Taka kawa, jak kiedyś były w Polsce jakieś Nescafe 3 w 1. Nie wiem, czy to dalej jest popularne, ale w Korei każdy kocha taką kawę. Ja bardzo nie przepadam, <laughs> ale taka kawa instant nam się przyda. Nie jestem pewna tylko, czy dwie saszetki to nie będzie za dużo. Półtorej saszetki. W jednej saszetce jest około 0,9 grama, więc mniej więcej 1,5 grama kawy rozpuszczalnej. No po prostu taka łyżeczka kawy rozpuszczalnej. Mniej więcej tyle. Rozpuszczę tą kawę rozpuszczalną w odrobinie wrzątku. Moglibyśmy tu użyć espresso niby, ale rozrzedziłoby nam to bardzo krem. Dlatego właśnie użycie tutaj kawy instant jest najlepszym rozwiązaniem, chociaż ja osobiście kawy instant fanką nie jestem, nie lubię jej pić i kupiłam ją tylko na okazję tego przepisu. Kawa rozrobiona z gorącą wodą, żeby dobrze się rozpuściła, musi mi teraz ostygnąć i w czasie, kiedy kawa będzie stygnąć, ja będę ubijać śmietankę. Sonu, muszę Cię prosić znowu o 30 gramów cukru. 22 gramy, jeszcze 8, zobacz, tak żeby było 30. Zaraz będziemy to dodawać do śmietany, ale stopniowo. Biorę sobie mikser i śmietanę kremówkę. Mam tutaj 500 gramów śmietany kremówki, 38% tłuszczu. Mam tutaj 500 ml śmietanki, nie potrzebuję aż tyle na tą moją foremkę, około 350 ml. I będziemy ubijać stopniowo, dodając cukier. Będziesz dodawał cukier? Mhm. To dodawaj. Troszkę. Cukier dodany. Śmietanka się ubija i ten nasz deser dzisiaj jest naprawdę bardzo szybki, ekspresowy i zaraz będziemy kończyć. <laughs> Jedynie potem trzeba na niego trochę poczekać, bo musi postać chwilę w lodówce. Kiedy śmietana jest ubita, ale nie tak na bardzo, bardzo sztywno, tylko tak 80% ubicia mniej więcej, coś takiego. Chcesz? Odstawiamy mikser i będziemy mieszać ten krem z serkiem kremowym. Sonu, dam Ci trochę kremu, dobrze? 3 łyżki śmietanki i łyżkę serka i mieszaj to sobie. A ja przesypię tutaj, przesypię. Przełożę sobie tutaj cały serek. Mieszamy. Tylko to się najlepiej właśnie wymiesza, jak mamy właśnie taki serek już lekko rozluźniony i śmietankę ubitą do 80%. I ja teraz do tego kremu dodam Trochę ekstraktu waniliowego. Ło. I kawę. Tylko tą kawę najlepiej dodawać łyżeczka po łyżeczce. Kremik nam się zaczyna robić troszkę takiego beżowego koloru. Lekko przypomina te ciasteczka i pięknie pachnie. Bo i kawa, i wanilia to się świetnie łączy. I krem jest gotowy. Próbujemy krem. Jak taki krawowy krem do gofrów. Ja też. Ale pyszka. Przeładujemy krem do tytek. Kocham to słowo. Sonu też będziesz tytką robił? I będziemy zaraz składać ciasto. To jest najszybsze i najbardziej efektowne jesienne ciasto. Coś pięknego. Znaczy ciasto to jest za dużo powiedziane. Deser, ale wiecie, o co chodzi. Krem jest taki dość luźny. On w lodówce nam się jeszcze zsiądzie. Chyba nam się szefowa zbudziła. Dobrze, że już kończymy, bo nastała tutaj pobudka. Dzień dobry! Sonu walczy z kremem. Świetna robota. Mogę ci pomóc? Krem sobie tutaj stoi. I mamy ciasteczka. Sonu będzie układał sobie w swojej małej monoporcyjce. Akurat pod wanie. Układamy, a ja układam tutaj ciasteczka. Nie wiem, czy to widzicie. Układamy tak ciasteczka. I przy brzegu kruszymy, tak żeby wypełnić całość. Będziemy nakładać krem. Moja tytka jest taka dość pokaźna. Przecinamy i wyciskamy tak krem. Złap sobie. Tutaj musisz złapać u góry jedną ręką. Wyciskamy krem. Moglibyśmy to zrobić oczywiście bez takiej tytki, ale z tytką jest łatwiej. I teraz można krem lekko wyrównać. Układamy następną warstwę ciasteczek. Jak zostaje nam puste miejsce, to wystarczy, czy to widać? To wystarczy, że sobie tam pokruszymy trochę ciasteczek. Nie musi być idealnie. Będziemy mieć 3 warstwy ciasteczek. Plus jeszcze dekoracja na górze. Sonu tutaj ma inwencję twórczą, a ja układam ostatnią warstwę. Nie musimy tych herbatniczków niczym namaczać, bo one wsiąkną wilgoć z tego kremu i będą mięciutkie po kilku godzinach w lodówce. Więc tak tylko mówię, jakby was korciło. Jeżeli namoczymy, to wszystko nam się mocno rozmięknie i nie będzie takie smaczne. Tak? I tutaj mamy ostatnią warstwę. Cały blat mam w kremie, bluzkę mam w kremie i wszystko mam w kremie, ale jest fajnie. Dobrze jest. I Jest. Bierzemy jakiś woreczek. Wrzucamy tutaj i potrzebuję wałeczek. Aha, może sonu wałeczek. I tym wałkiem teraz, uwaga, Jonusia, nie przestrasz się. <laughs> To jest pełna kooperacja. Tym wałkiem tłuczemy ciastka. Ostrożnie. <laughs> Sprawdzasz, czy się nie przestraszyła Jona? Sypiemy górę łyżką. To nie musi być takie bardzo pięknie roztentegowane. Może być trochę większych kawałków tutaj.
이쪽은
Wszystko tak syp ładnie. Tak. Mama też jeszcze trochę sypie. To nie ma być tak bardzo idealnie posypane. I teraz robimy dekorację ciasteczkową. Bierzemy jeszcze te ciasteczka. Kroimy tak pod kątem.
나도.
Układamy tak.
이걸로 하면 돼.
Układamy tak. <laughs> Mam tutaj towarzystwo. Chciałam, żeby to wyglądało tak jak w koreańskiej kawiarni Twosome Place, bo tam sprzedają to ciasto. Wygląda trochę mniej ładnie niż w koreańskiej kawiarni. Tutaj wklejamy oryginał, ale w smaku będzie, wydaje mi się, że lepsze, bo trochę bogatsze, więcej użyliśmy ciasteczek i ten krem kawowy też robi swoje. Ten w tej kawiarni nie jest taki kawowy. Teraz ja to wkładam do lodówki. Tutaj nam wyszły, sugerując się tymi ciasteczkami, 4 porcje, ale taka 1/4 tego ciasta to jest bardzo dużo, więc sugerowałabym to zjeść na więcej posiedzeń. Ale najpierw trzeba to dać do lodówki, żeby się troszeczkę scaliło, żeby ciasteczka zmiękły, więc co najmniej 3 godziny w lodówce. Jak oni to w tej kawiarni układali te ciastka, że tak fajnie wyglądało? To mniej, że trzeba tak postawić, robi lepszy efekt. Nie powiecie, że nie wygląda jesiennie, powiedziałabym, że wręcz wygląda jesieniarsko. Wsadzam do lodówki. To papana teraz.
삐빠빠뽀. siemanko.
<laughs> Siemanko znowu. Wytrzymaliśmy godzinę. Wyciągamy już. Musimy tego spróbować. Nawet tu jeszcze nie zdążyło być posprzątane po naszym gotowaniu, ale już próbujemy. Bardzo dobry. Biorę nóż i trzeba tutaj delikatnie oddzielić brzegi. Jak macie jakąś teflonową foremkę, to lepiej tak nie róbcie. Mam nadzieję, że przy wykładaniu nie uszkodzę. Chciałabym to tak ładnie, prawda? O, o, o! Trochę mi się tutaj uszkodziło.
Ciężko to jest ładnie wyjąć. Tak wygląda. I już próbujemy. Ja już spróbowałam trochę coś pięknego. Ciasteczka zrobiły się w miarę miękkie. Chociaż jeszcze tak z godzina w lodówce by im się przydała, ale nie mogliśmy wytrzymać. Pyszne. Kawa i te ciasteczka pasuje pięknie. Oczywiście nie musicie używać tych ciasteczek Lotus. Możecie użyć swoich ulubionych, podobnych ciasteczek. Dobrze sprawdzą się też takie korzenne ciasteczka, takie serduszka, tylko one są dość cienkie, więc warto wtedy zrobić więcej warstw. No i z tymi serduszkami trochę się trzeba namęczyć przy układaniu, ale jakiekolwiek tego typu ciasteczka będą tutaj świetne. Bardzo polecam ten przepis, jest super prosty. Te ciasteczka w ogóle w Korei są bardzo popularne, deserów z tymi ciasteczkami jest cała masa, nawet pączki z nimi, serniki. W bardzo wielu kawiarniach znajdziemy coś w tym rodzaju, więc mam nadzieję, że taki deser Wam się spodobał. <laughs> No, zakończyłeś mamy filmik. Jeszcze tylko jedna rada. Po przygotowaniu tego deseru trzeba go schłodzić. Trzeba go schłodzić w lodówce, ale przed jedzeniem warto wyjąć go tak pół godziny wcześniej, bo taka bardzo zimna śmietanka, no jest jednak taka sobie. Lepiej smakuje troszeczkę ogrzana. To co, kończymy ten odcinek?
Do papa.